Siema. Lecimy dalej. Jakieś... Czekajcie, coś przyszło. Przeklikałem. Chyba skrzydło, co nie? Tak, skrzydło przyszło nowe. Dobra. Teraz jest Grand Prix Holandii. Jak wiecie, w ostatnim odcinku Lando Norris jechał poza punktami, a George Russell na czwartym miejscu. Dlatego mamy już ewidentnego kierowcę numero uno i numero dos. A my możemy coś stworzyć? Takie pytanko? Projektuj przednie skrzydło? Nie. Dobra. Tak chciałem sprawdzić. Teraz trzeba wszystko odklikiwać. To jest najgorsze po tym. O co chodzi? O, jakaś ważna odpowiedź. O, obecność zarządu na Grand Prix. O, zaufanie zarządu wzrasta na dobre wyniki zarządu. Dobra, no, zaryzykujmy, słuchajcie. Zaryzykujemy. O, tu jeszcze jakiś projekt doszedł. Spróbujmy go. Sekcje boczne. On dużo daje. Kiedy jest następny wyścig? Za ile? Za 8 dni na Monzie, ulala. Italiano. A dojdzie jedno na Monzę. Dobra, dojdzie jedno i pójdzie do bolidu na kierowcy numer 1, no. Po pierwszego bolidu George'a, czyli... No bo jak Lando nie dowozi, znaczy zobaczymy, co pokażą nasi kierowcy w Holandii. Nie. Mam nadzieję, że dowiozą dobry wynik, ale mam w nich lekkie zwątpienie, które się nazywa brak zaufania
Hello and a very warm welcome as we prepare for the Dutch Grand Prix.
do tych kierowców po prostu.
We're back from the summer break with topped up tans.
Rozumiecie, o co chodzi? Po prostu w sensie nie mam zaufania do Lando.
Vacation, though, is now over and it's time to get serious on the track for the
Po tym, co ostatnio odwalił. Oj, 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 będzie padać w wyścigu, we wszystkich sesjach ma padać. O, jeszcze kara jest dla kogoś. Nie pamiętam dla kogo, ale wiem, że dla kogoś jest ta kara.
Oj, ale treningu żaden z naszych nie dowiózł. P13 i P14, ale słuchajcie, wyniki treningów się nie liczą, pamiętajcie o tym. Tak, tak.
Will practice pay off for the drivers? Well, we're about to find out in qualifying.
Drivers need to get into Q3 if they want to make the top half of the grid.
Co tam gadacie sobie, panowie?
With only 10 slots available, it's a fight nobody wants to lose.
Kierowcy muszą dostać się do Q3. No, muszą, muszą, bo jest zarząd na tym Grand Prix. Są postawione wymagania. Musi być Q3. Dla... No, chcemy dwóch, ale wymagany jest jeden. Niestety poprzedni Grand Prix, poprzedni weekend wyścigowy nie dowiózł po prostu. Bez punktów zakończył niestety w poprzednim weekendzie Lando Norris. A jeżeli no nie popełniłby tego błędu, czyli tego spina, nie wiem, nie stawiałbym wygraną, ale nie stawiałbym nawet, że byłby przed George'em, ale stawiałbym bardzo dobre punkty dla niego. Typu właśnie to szóste, piąte nawet miejsce może. No niestety, no nie dojechał w tamtym wyścigu.
Okay, so that's a green light.
Okay, we think that's the end of the rain.
Fajnie, że przewidywana sucha pogoda.
Copy.
Podoba mi się. Woda 1,11. 1,1 i 1 setna. Przecinek 1 dziesiąta? Chyba tak, to by się powiedziało. Dobra, no to panowie wyjedziecie pod sam koniec, no. Chcę dla was... Bo chcę... Dobra. Jedźcie, panowie. Zobaczymy.
Radio check.
Bezbłędnie musicie.
Radio's good.
U, ale jest młyn na torze. Oj, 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 to nie to mi się wydaje, że szybkie okrążenia.
That's P3, good stuff.
George Russell robi trzecie okrążenie.
Nice lap.
A Lando Norris?
Okay, look after the fuel on the way in.
No jest P5, okej.
Yeah, copy, all good.
Norris, bardzo dobre okrążenie kierowców.
So this is P5, which is in a very good position to be in.
Po pierwszych przejazdach Perez oraz Oscar Piastri się nie zakwalifikują. Nie zdążymy już wyjechać drugi raz. O, a czemu tu masz tylko dwa komplety? Norris, chcę odpowiedzi. Nie, ja muszę zaryzykować, bo... O kurde. To ryzyko chyba było błędem.
Sektory. Żółte. Perez jedzie na żółto. Tak naprawdę to najbardziej ja patrzę na Checo. Żółto. Dobrze. Perez odpada. W Q1 odpada Tsunoda, Zhou, Perez, Albon oraz Bottas. Nie, tu Perez ma takie podejrzenie, że on nawet będzie zjeżdżał. Tak, to już nie kończy tego okrążenia. Czyli Perez odpada w Q1. Realistyczna ta gra, tak szczerze. W tamtym roku też się nawet takie akcje zdarzały. George Russell dał radę na P10. Lando Norris słabo. Ale tu ogólnie nie dowieźliśmy. Dwóch kierowców nie dowiozło. Liczę na kwalifikację obydwu kierowców do Q3, ale musimy być realistami. Czekaj, tu jest 5 minut. Now. Jedźcie natychmiast. Dobra. Fioletowy sektor Lando Norris robił. Lando Norris miał szybsze tempo. Nie chcę bronić na siłę Lando. Okej, czyli który kierowca wyjechał pierwszy, ten się po prostu zakwalifikował. I teraz to Lando Norris się kwalifikuje. A George nie. Czyli mamy odwrotnie. Znaczy ja bym jeszcze George'a wypuścił, potwierdź, potwierdź. Ja bym jeszcze George'a wypuścił per Intera, ale to od razu. Liczę na to, że no nie da rady, wiem. No ale no 0,2 by musiał zrobić. Nie da rady. Nie wierzę w to. Żółto. Żółto.
It's P13.
P13. George Russell jest P13, powinienem zrobić pomiędzy nimi większe odstępy.
You keep your pace up in that. 3.
Wiem, mam nauczkę na przyszłość. No, niestety. George Russell tym razem odpada w Q2. Czyli co, będzie taka przeplatanka teraz, że w jednym wyścigu w Q2 odpadnie Russell, a w drugim Norris? Nie widzi mi się to. Bo nie wiem, któremu kierowcy mam zaufać. Ale George Russell odpada. Czyli chyba ta nowa część jednak mogła coś tam pomóc. Ale to są warunki na wety na samym początku. I się okazuje, że te warunki na wety są najlepsze w całej sesji. To ja bym się uśmiał. Nie no, pod koniec będzie suchy tor i tu się nie opłaca wyjeżdżać. I od razu mu przełożę to na softy.
No po prostu czekamy. No, musimy poczekać, bo
Track should be green now.
nie ma sensu wyjeżdżania. Po prostu. Tor staje się wilgotny. No, okej. Czyli co, to będzie takie, że no, mam nadzieję, że tak nie będzie. Boję się, że nie zrobiłem lapa i nie dojdzie do tych softów, bo pogoda mnie nienawidzi w tej grze ogólnie. Musimy już wyjechać. Dobra. Jedź, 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 Norris. No, zobaczymy. Oby tylko nie był blokowany. Dobra, niech ten Magnussen nie przeszkadza. Na prostej chyba dał się minąć.
This is currently P7.
Oj, P7. Wiecie, że to jest przed Alpinką. Za Alpinką, właśnie, za Alpinką. Bo my jechaliśmy za Alpinką. To jest zła informacja. Oj, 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 P10. P10. Te hasy są za wysoko. No i jest problem.
Tension continues to build here.
I to nie mały problem. Dobra. A, jeszcze Norris startuje z P19, ludzie. Z P19. Ojejku, ale czy to będzie taka pogoda, ale tu trzeba zaryzykować, słuchajcie. Softy. Nie mogę jechać softy, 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 <laughs> niestety. <laughs> A pojechałbym tak. I tu bym sobie ustawił intery. Co nie, zobaczymy. To wejdzie sobie tu to okno. Oby to tylko były warunki na wety. Na intery znaczy. Jak nie, to wtedy jedziemy strategię początkową, czyli tu nie będzie interów, tylko tu zamiast interów to sobie jeszcze trochę cofniemy. Tu wrzucimy jeszcze... Gdzie to się kończy? No gdzieś zanim wcześniej, to gdzieś tu pewnie. Poczekaj, godziny, minuty, okej, czyli to jest plus minuta 30 wszystko. Tu bym obstawiał kolejne softy. <laughs> Nie no, George może mieć tyle softów. Ale tu softy, czy tu lepiej medy? Ja bym tu dał medy i ja bym wziął tą strategię. A po prostu tobie wrzucę softy, a będziesz jechał to samo co on. Ale się dużo okrążeń jedzie.
No niby spoko, ale niby nie. Bo zanudza mnie tyle okrążeń już. Ja wiem, że to jest taki sam dystans tak naprawdę, ale
Get ready for some fighting between the sand dunes here at the Dutch Grand The drivers are ready and the crowds are waiting.
nie wiem, czy co wolę. Nie, chyba wolę, jak jest dłuższy tor, ale krótszy ten.
It's the Dutch Grand Prix.
No.
And it's lights out and away we go.
Nice. Here we go! And last and here we go! Here we go. And the line. <laughs> Odklejka. Dobra, on board. W ogóle. No. Russell wyprzedza Fernando, dobrze. Wyprzedza Ocona. Wyprzedza Lewisa, wyprzedza Hulkenberga. Czy to będzie taki festiwal wyprzedzania?
Pack is low.
Oby. No muszę ponarzekać na tego Magnussena i Hulkenberga. Co oni tu robią, to ja nie wiem. Z Piastrim walczymy, okej. Dobra, Magnussen wyprzedzony. Ej, to Russell walczy, ja myślałam, że to Norris walczy. Dobra, ale tu miał karę w tym wyścigu, więc ten wyścig musimy potraktować bardziej z przymrużeniem oka, mówię.
We don't want to overcook the tyre.
No, ponieważ mówię właśnie, no, była to sprawa z karą dla Norrisa, ale mógłby się przebić mimo wszystko. To są warunki Intery. To są warunki Intery. One. Pierwszy pit stop, dobra. Zjeżdżamy teraz sobie na pierwszy pit stop. Co ja mu założyłem? Oj, ty nie masz tylu softów. Co ja założyłem Russellowi? Norris problemy. Świetnie. Czekajcie, co ja założyłem? O, nie no, softy, dobra, wszystko poszło zgodnie z planem. Okej. Żeby tylko, że tak powiem, pogoda poszła zgodnie z planem, żeby zaczęło padać po mojej myśli w perfekcyjnym momencie dla nas. Patrzę tą pogodę nerwowo, oj, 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 to się zmienia cały czas ten wykres. Ten wykres nie można mu ufać. Dobra, no to najwyżej będą bardzo małe punkty. Wtedy.
Czekamy na deszcz. A jeszcze długo sobie poczekamy. Tu jest 6, 5 okrążeń. 9 okrążeń. Tu nie zgadłem, tak szczerze. Szczerze nie zgadłem. Z oknem pit-stopowym mi się daje. Na te interki. Więc musimy zwolnić. Niestety. Czyli to będzie jedna z tych VSC. Czerwona flaga! Świetnie! Dziękuję! Dziękuję! Czerwona flaga. Czy nasi żyją? Nasi żyją. Tak? <laughs> Czekajcie. Tak. Świetnie. Świetnie. Czerwona flaga w odpowiednim momencie. Ale co się stało? Nie wiem, ale chciałbym się dowiedzieć. De Vries, Gasly, Tsunoda, Sargeant? Jest, Sargeant. A tu pokażcie, to nie są trzy okrążenia. Nie wiem, co stawka założy. Nie wiem. Sargeant tylko. Ej, no i taki bolid wywołuje czerwoną flagę?
Red.
Ja chcę powtórkę. Aha, no Williamsy se walczyły świetnie. Nie no, okej, no. Dobra. To tak, no. Red flaga. O! Warunki wznowienia deszczyk już. 6:12, no to deszczyk, no to interki. Chyba że nie ma tutaj ten. Czekajcie. Ale to jest obecny, nie, dobra. Ryzykujemy. Wchodzimy na intery. Na czym jest stawka? Ale tu pokazuje obecną opon, co nie tak, bo ja mam założone softy. O, jest stres i czy pada?
We're set once more, and soon we'll continue this race.
Pada! Dobrze! Let's go! Strategia wyszła.
And it's lights out and away we go.
Czyli nie zwaliłem tej strategii. Świetna informacja. Naprawdę jestem zadowolony. Czegoś nie popsułem. Fajnie jakby tak padało już do końca wyścigu. Nie, to będzie krótki ten deszczyk. No nie krótki, ale nie jakiś bardzo długi. Wszyscy intery, tak.
Bo to już były warunki, to już dochodzenie bez kary w tej sytuacji.
Push now. Copy.
Co? Nie, no, niby wiecie, o co chodzi, no. Wiecie, no team nie chce kary dla drugiego kierowcy. Zawsze tak jest. A poza tym team by musiał płacić, jakby była jakaś kara. Nie, to się po prostu teamowi nie opłaca, żeby... Tak, to było raczej wilgotne. Dobrze, podoba mi się to.
We want to manage our tyre budget.
O, wakacje!
Copy that.
Dobra. Russell jest z przodu. Jakoś sobie radzi, niestety Ocon jest za nami. No niby spoko, bo nie jedzie... O, Ers.
Something's happening.
Nie jedzie za nami bezpośrednio Scuderia.
Just checking now.
Dobra, coś z tego rozumiem. Tutaj, oj, tu będzie dopiero skórę tego deszczu, a ja już mam nieźle zużyte te opony. No boję się o te opony. Szczerze boję się. Po 8. Sam wyprzedzam. Jakiś VSC. VSC safety car. Tym bardziej, że są warunki deszczowe, więc byłby on możliwy, ale jedziemy bez tempa. Jedziemy bez tempa. Kurczę, no.
Range is hards now.
Deszcz przestał padać. I niech szybko ten tor wysycha. Dobra, niech to tor jak najszybciej schnie. No, bo to już było. Ta, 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 ta. I nie wróci więcej. Jestem odklejony. Wiem. Dobra. Tor jest suchy.
How are track conditions?
Co robimy? Czy to już jest pit? Tak, to już jest pit!
How are the tyres?
Nie! Ja chciałem czas zatrzymać, a nie
Tyres are going.
Understood.
przyspieszyć. No, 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 no! Grande strategia. Grande strategia. Dobra, ej, ty jeszcze zdążysz. Lando. Dawaj. Bo Russell to już zwalił ten wyścig. Dobra. Panowie, jedziemy, jedziemy. Gaz w podłogę, że tak powiem.
Gaz w podłogę! Nie no, on się dało je wyprzedzić, a ja każe jechać na sprincie. Dobra, Russell, jesteś w punktach. Aha, ale dwie Alpinki są w punktach. To już nie za dobra informacja. Nie. Magnussen jest w punktach. No jednak nie jest za dobrze. Myślałem, że jesteśmy w lepszej sytuacji. Niestety, no. To będzie słaby wyścig. Ta Alpinka. Ta Alpinka. Ajajajajaj, zbliży się na 9 punktów. Dobrze, uciekliśmy mu. Dobrze, Norris wyprzedził. Gaz, gaz, Russell, gaz. Ty wiesz, jak jeździ Hamilton, jesteś w stanie go wyprzedzić. Naprawdę, masz lepsze tempo od niego. Nie, Norris, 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 nie możesz mu się dawać wyprzedzić. Żółte flagi. 3 okrążenia do końca, nie jesteśmy w najlepszej sytuacji. Norrisowi się kończy paliwo. Norris ma problem lekki z paliwem.
Focus on fuel from now, please.
To samo muszę powiedzieć o George'u niestety. To paliwo nieszczęsne, ludzie, dojedźcie do mety, błagam was.
Save as much fuel.
Dojedźmy do mety, już nie walczcie, dojedźcie po prostu.
Confirm.
Dojedź do mety, Norris.
Okay, you'll take the checkered flag.
P10, 1 punkt.
P10.
Nie dojechał.
Good stuff.
Kurczę. Nie, no na serio. Nie, no 2 centymetry przed metą się zatrzymał. Nie wierzę w to. Nie wierzę. Jeszcze Albon go wyprzedzi. A ja oni go wyprzedzą, czy tak nie? Za bardzo. Chyba nie, chyba nie. Chyba go nie wyprzedzą, bo oni już skończyli wyścig, no.
I'm fairly sure that Lando isn't going to be happy.
Zakończyli w punktach. Lando niestety nie dokończył tego wyścigu. Pech, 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 pech. Esteban Szczur Ocon za dużo zyskał. Nie jesteśmy w dobrej sytuacji. W ogóle nie jesteśmy w dobrej sytuacji. Po tym wyścigu zarząd jest trochę zły, mi się wydaje. Troszkę zły jest. O, fajnie, że awansowałeś. No dobra, no to już będzie koniec tego odcinka. Nara.